To był niezwykle cichy popołudnie w urokliwej podmiejskiej okolicy, gdzie ulice wydawały się zamrożone w czasie. Delikatny szum odległego ruchu drogowego był ledwie słyszalny, a jedynym ruchem były liście leniwie kołyszące się na wietrze. Policjanci Michael i Edward, siedząc w swoim radiowozie, przejeżdżali przez spokojne ulice. Ich oczy przeszukiwały otoczenie w poszukiwaniu jakichkolwiek oznak zakłócenia. Ale nic się nie działo. Dzień był spokojny. Zbyt spokojny jak na ich gust. Słońce świeciło wysoko na niebie. Jego złote promienie odbijały się od okien starannie ustawionych domów. Ptaki śpiewały melodyjnie z drzew rosnących wzdłuż chodników, dodając scenie poczucia spokoju. Edward głośno ziewnął, rozciągając ramiona z nudów. Przysięgam, powiedział, przerywając ciszę. Jeśli dzisiaj nie zobaczę żadnej akcji, to zasnę. Michael zaśmiał się, zerkając na swojego partnera. Zrelaksuj się, Edward. Nie każdy dzień może być jak w filmie. Niektóre dni jesteśmy tylko opiekunami spokoju. Ich rozmowę przerwał moment, gdy wzrok Michaela padł na starszą kobietę idącą chodnikiem. Ona nie tylko szła, miała trudności. Jej ruchy były powolne i przemyślane, jakby jej ciało toczyło cichą walkę z siłami grawitacji. Jej lewa noga wydawała się sztywna, ledwie mogła się zgiąć, a ona mocno opierała się na drewnianej lasce, która wyglądała na tak znoszoną jak ona. Co my tu mamy? Michael mruknął, szturchając Edwarda. Edward odwrócił się, żeby spojrzeć. O, wow, powiedział. Jego usta wykrzywiły się w uśmieszku. Porusza się, jakby miała na barkach ciężar całego świata. Michael zaśmiał się. Jego głos przebił się przez ciszę popołudnia. Może ćwiczy do maratonu ślimaków? Zażartował. Ich śmiech stawał się coraz głośniejszy. Dźwięk tak niepasujący do spokojnej okolicy, że wydawał się wręcz szokujący. Nie zdawali sobie sprawy, że ich szydercze głosy dotarły do kobiety. Zatrzymała się w pół kroku. Jej wątłe ciało drżało, gdy odwróciła się, żeby na nich spojrzeć. Jej twarz była mieszanką zagubienia i bólu. Jej oczy szukały ich spojrzeń, jakby próbowała zrozumieć, co ona zrobiła, żeby zasłużyć na takie szyderstwo. Na chwilę stała, sparaliżowana, mocno trzymając swoją laskę.
Potem, zbierając całą odwagę, jaką mogła, zawołała do nich: Dlaczego się ze mnie śmiejecie? Jej głos był cichy, ale drżący, każde słowo przesycone bólem. Nie zrobiłam nic, żeby zasłużyć na to szyderstwo. Ale zamiast poczuć wyrzuty sumienia, Michael i Edward wymienili rozbawione spojrzenia. Michael wychylił się przez okno i powiedział: O, rozluźnij się, babciu. Tylko się trochę bawimy. Serce kobiety bolało od jego słów, ale nie była gotowa się poddać. Zrobiła niepewny krok do przodu, mocniej trzymając laskę, jakby była jej kotwicą. Nazywasz to zabawą? Zapytała. Jej głos się podniósł. Szyderstwo starszej kobiety, która próbuje przetrwać. Powinniście być obrońcami ludzi, a nie łobuzami. Jej opór zdawał się irytować Edwarda, który skrzyżował ramiona i odchylił się w swoim fotelu. Pani, podchodzi pani do tego zbyt poważnie. Tylko żartujemy. Idźcie dalej ze swoim dniem i zostawcie nas w spokoju. Ale kobieta nie ustąpiła. Mogę być stara, powiedziała, a jej głos nabierał siły. Ale mam prawa. Nie możecie mnie tak traktować. Nie dam się uciszyć. Jej odwaga zaskoczyła ich. Na chwilę zamilkli, ich uśmieszki zniknęły. Ale Michael szybko się otrząsnął. Jego wyraz twarzy stwardniał. Robisz scenę, powiedział zimno. Jeśli nie podejmiecie żadnych działań, nie będziemy mieli innego wyjścia, jak tylko podjąć działania. Działania, kobieta powtórzyła. Jej głos był teraz pewny i nieustępliwy. Śmiało. Rób co musisz. Ale nie pozwolę, żebyś mnie lekceważył bez konsekwencji. Ich cierpliwość pękła. Wyszli z samochodu. Ich buty trzeszczały na żwirze, gdy podeszli do niej. Michael chwycił ją za ramię szorstko. Jego uchwyt był mocny, mimo jej protestów. To wystarczy, powiedział. Idziesz z nami. Krzyki kobiety wypełniły powietrze, gdy zmuszali ją do wnętrza radiowozu. Jej łzy spływały po pomarszczonych policzkach, ale trzymała głowę wysoko, odmawiając im złamania swojego ducha. Kiedy przyjechali na komisariat, atmosfera była napięta. Funkcjonariusze zatrzymali się i wpatrywali, gdy Michael i Edward wmaszerowali z starszą kobietą. Kapitan stacji, mężczyzna znany ze swojego surowego zachowania, ale sprawiedliwego osądu, wyszedł ze swojego biura, aby zbadać zamieszanie. W momencie, gdy jego wzrok padł na kobietę, jego wyraz twarzy się zmienił.
Na jego twarzy pojawiły się szok, złość i niedowierzanie. Matka! Szepnął, jego głos ledwie słyszalny. Michael i Edward zamarli. Ich pewność siebie zniknęła w mgnieniu oka. Spojrzeli na siebie, a potem z powrotem na kapitana. Ich twarze były blade od uświadomienia sobie sytuacji. Kapitan podszedł do nich. Jego oczy płonęły. Co ty zrobiłeś? Zażądał. Jego głos drżał z wściekłości. Czy ty w ogóle rozumiesz, kto to jest? Edward jąkał się. Nie wiedzieliśmy, panie. Nie wiedzieliście. Kapitan ryknął. To jest twoja wymówka. Upokorzyliście i aresztowaliście niewinną kobietę bez powodu. A teraz mówisz mi, że nie wiedziałeś, że to była moja matka. To nie zmienia faktu, że traktowaliście ją z całkowitym brakiem szacunku. W pokoju zapanowała cisza, gdy kapitan zwrócił się do swojej matki. Jego wyraz twarzy złagodniał. Czy wszystko w porządku, mamo? Zapytał delikatnie. Jego głos był pełen winy. Starsza kobieta skinęła głową, chociaż jej oczy były pełne nieopłakanych łez. W porządku, powiedziała cicho. Ale to nie chodzi o mnie. Chodzi o to, jak mnie traktowali. Myśleli, że mogą się wymigać z kapin i braku szacunku dla starej kobiety. I nie pozwolę im na to. Kapitan odwrócił się z powrotem do Michaela i Edwarda. Jego twarz twarda jak kamień. Obaj jesteście zwolnieni z obowiązków. Ze skutkiem natychmiastowym zhańbiliście ten wydział i odznaka, którą nosisz. Michael i Edward opuścili stację w milczeniu. Ich głowy były pochylone. Ich kariery dobiegły końca, ale lekcja, którą wynieśli, była jedną, której nigdy nie zapomną. Jeśli chodzi o matkę kapitana, stała się symbolem odporności i odwagi. Jej historia rozprzestrzeniła się daleko i szeroko, inspirując innych do stawania w obronie swojej godności i domagania się szacunku. Trzymała głowę wysoko. Jej duch był niezłomny, udowadniając, że nawet w obliczu upokorzenia siła i determinacja mogą zwyciężyć. Ta opowieść jest potężnym przypomnieniem. Szacunek i współczucie to nie tylko cnoty, to konieczności, szczególnie dla tych, którzy są obdarzeni władzą i odpowiedzialnością. Drodzy przyjaciele, jeśli ta historia do Was trafiła, proszę, polubcie i subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać więcej opowieści, które poruszają serce i inspirują duszę. Razem stwórzmy lepszy świat.